Okej. Zbliża się wieczór, szykujemy się do noclegu. Miejsce wybrałem 10 metrów od wejścia do Lud's Church. Proszę bardzo. Oto tylne wejście. Tak to wygląda. Tu mam nagromadzony opał do rozpalenia ogniska. Zaraz go porąbiemy siekierą. A mój obóz jest tutaj. Jest troszeczkę z górki, więc musiałem dopasować ułożenie namiotu, żebym nie zjeżdżał w nocy. Kolacja, siekierka, a to moja szafka kuchenna. Namiot już gotowy, materac, śpiwór. No jest epicko, powiem wam, ludziska, że strasznie się jaram. I bardzo mi się to miejsce podoba. Dobrze się tutaj czuję. To tyle.